Pewną siebie, to jest drużyna w tej chwili, która jest w jakimś kalendarzu. Marciniak! Marciniak! Marciniak, co on przed chwilą zrobił? Jać, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Co to był za strzał? Ja powiem szczerze, oglądając mecze na żywo, widzę pierwszy raz taką bramkę. Nie wiem, to było 35 metrów. Zobaczmy to. <laughs> Ale... Zobaczmy i na razie nic nie mówmy. Adam ma... Marciniak. Ojej. Marciniak pot potwierdza tą yy, dobrą opinię o sobie, co mówiliśmy w pierwszej połowie. Yy... Ale ta piłka szła, pocisk. Stadiony świata. No i to, co mówiłem, Lech ma problem.